Palisz? Nie! Palisz? Nie! Rzucasz palenie i jesteś rozdrażniony? Masz Niko Dodaj komentarz i wygraj 500 zł. Więcej na rzuć to i wrzućto.pl Przed użyciem zapoznaj się z treścią lotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.